Jak witać wakacje, to tylko w Sobieszowie. 22 czerwca po raz trzeci odbędzie się Noc Świętojańska pod Chojnikiem. Zaplanowano szereg atrakcji zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. Między innymi polsko-czeskie warsztaty czy pokazy rękodzieła.
Przygotowane będą botaniczne tatuaże, malowanie twarzy, wyplatanie koszyków, oczywiście plecenie wianków świętojańskich, zdobienie magnesów i kubeczków oraz pokazy rękodzieła. Będzie rzemiosło, rzeźba, ceramika, wyplatanie, robienie na drutach i to wszystko pokażą artyści, zarówno polscy, jak i czescy.
Organizatorzy przewidzieli także strefę dmuchańców i atrakcje z Wesołego Miasteczka, a tuż obok
Bardzo duża gastronomia w tym roku, pojawią się food trucki z pysznym jedzeniem, piciem, będzie piknikowo, wesoło, radośnie i nie może też zabraknąć części jarmarkowej z wystawcami z regionu i nawet z całej Polski.
Jednak Noc Świętojańska to coś więcej, to moc koncertów. Zaczniemy na ludową nutę polsko-czeskimi warsztatami. Potem na scenie zaprezentują się Dzikie Jabłka.
Jest to połączenie muzyki Czarnego Lądu, muzyki afrykańskiej ze słowiańską melodią, ze słowiańskim tekstem. Dwa żywioły, takie jak jabłko i cynamon.
Gwiazdą jarmarku będzie dobrze znana jeleniogórskiej publiczności Dagadana.
Razem z sobą być, a nie obok śnić, wskaż, jak możesz.
Dagadana to zespół, który rozbawia publiczność, ma świetny kontakt ze swoją publicznością i przekazuje cudowną energię ze sceny. A na sam koniec zapraszamy Państwa na dyskotekę, a tak naprawdę Aesthetic Dance w wykonaniu Atmy Maj, która prosto z festiwalu z Drezna przyjedzie na Łąkę Sobieszowską po to, żeby zaprosić Was do wspólnego tańca, uwalniania energii i łączenia się z naturą.
Tej imprezy nie można przegapić.